Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po raz 128 we vlogu powrotroberta.pl. Czwartek nastał, mamy pierwszy dzień jazd Roberta Kubicy w ramach testów dla młodych kierowców DTM, oczywiście w barwach BMW. Wszystko wskazuje na to, że właśnie dziś na torze w Jerez pojawi się Robert Kubica. No i będziemy uważnie śledzić to wszystko, co się dzieje na blogu. Takie pierwsze informacje już dla kibiców, że no nie ma live timingu, to jest coś, na co narzekaliście w komentarzach, ale myślę, że to dobrze, no musimy się troszkę odzwyczajać od tego splendoru, od tej takiej krystalicznej przejrzystości Formuły 1, bo w innych seriach tego nie ma, no i to nie świadczy o tym, że te serie są mniej profesjonalne czy znacznie gorsze, no po prostu Formuła 1 jest taka, jaka jest, bardzo medialna, te czasy testów też teoretycznie niczemu nie służą, mogłyby być tylko dla wglądu zespołów, ale chodzi o to, żeby porównywać, żeby mówić, kto tam najlepszy czas, kto najgorszy, a czasem to nie ma żadnego znaczenia. Z takich informacji dla kibiców jeszcze, no to nie ma też transmisji żadnej. Na tor no nie są wpuszczane media, aby tam wszystko nagrywać. Nie ma też jakichś relacji telewizyjnych, takich jakichś wejść. Zapewne pojawią się po zakończeniu tych testów, pojawią się też filmy od DTM-u, który generalnie dobrze rozgrywa medialnie te testy. Mamy dużo relacji na Instagramie, również kierowcy sporo wstawiają, więc myślę, że materiałów dotyczących Roberta Kubicy nam nie zabraknie, a pewnie też, znając życie, poznamy czasy. Jedna z trybun będzie otwarta podczas tych testów, trybuna numer 1, więc jeżeli ktoś jest akurat w Hiszpanii, może się wybrać, obejrzeć Roberta Kubicę. To są jego drugie jazdy w DTM i przy okazji właśnie tego, co dziś się stanie na torze, chciałbym przypomnieć Wam troszkę to, co się działo 6 lat temu, już prawie, prawie 7. W styczniu 2013 roku, kiedy to Robert Kubica pierwszy raz testował, wtedy auto Mercedesa. Teraz to będzie BMW. W środę na torze pojawili się Nick Yelloly i Marco Wittmann. Oni upalali tą BM-kę. No natomiast wiemy, że jeszcze między innymi Roberta Kubicę czekają jazdy, ale też będzie w piątek Robin Rogalski w barwach Audi. Jemu też kibicujemy, to też nasz zawodnik i życzymy mu jak najlepiej właśnie, aby miał szansę na dostanie się do DTM-ów. Tutaj mamy wypowiedzi szefa BMW, jeżeli chodzi o Roberta Kubicę. Pan Marquardt mówi, że Marquardt, nie wiem jak to się czyta z niemiecka, mówi, że To, że Robert Kubica testuje, to nie znaczy, że będą jakieś przetasowania w składzie zespołu na rok 2020, no ale niemieckie media już zaczęły rozliczać kierowców za sezon 2019 i zastanawiać się, kto tam ewentualnie będzie musiał Robertowi miejsca ustąpić. No ale właśnie, wróćmy do tych testów sprzed 7 lat. To jest fajna, lubię takie coś, że narzekacie na coś i coś z tego wychodzi fajnego, bo opublikowałem na blogu tekst dotyczący George'a Russella, jego startów, jego wypowiedzi dotyczących właśnie tych pierwszych okrążeń wraz z fajnym filmikiem dotyczącym debiutantów, który opublikowała Formuła 1. No i generalnie nie zamierzałem już do rozpoczęcia jutrzejszej czy dzisiejszej relacji live publikować, ale no wasze niezadowolenie tym, że znowu się George Russell pojawia na blogu, no sprawiło, że pomyślałem, co by tu innego stworzyć. I jak tak pomyślałem sobie, wpadłem na ten pomysł, co by tu napisać, no to mówię, czemu nie zrobiłem tego wcześniej, no bo ten tekst troszkę zginie. Jest już na blogu i postanowiłem się podzielić też z Wami tym właśnie wspomnieniem z 2013 roku. Jak do tego doszło, że Robert w ogóle zaczął testować? No wiemy, że był 2 lata po wypadku, niecałe. I 3 stycznia 2013 roku Alex Wurz umieścił na swoim Instagramie no właśnie zdjęcie z takiego miłego spotkania w austriackich górach paru zapaleńców motorsportu. Roberta Kubicy, Toto Wolffa, jego żony Susie Wolff, czyli wcześniej Susie Stoddart, oczywiście Alexa Wurza, jego ojca i również Waltera Rohla, czyli rajdowego mistrza świata. To spotkanie zaowocowało chyba, można tak powiedzieć, późniejszym testem Roberta Kubicy w DTM-ie. Może zanim powiem o tym teście, to coś o Toto Wolffie, który będzie tutaj się przewijał przez tę opowieść kilka razy. Toto Wolff oczywiście jest synem Polki i wychował się głównie w Austrii. Tam był kształcony. Właśnie to wykształcenie Toto Wolffa jest bardzo ważne. On generalnie jest finansistą z wykształcenia. Jego rodzice nie byli jakoś mega zamożni, to nie była bogata rodzina, jak wiele rodzin w motorsporcie, ale postawili na dość gruntowną edukację Toto Wolffa i dzięki temu on szybko zaczął odnosić sukcesy właśnie w biznesie, ale jednocześnie z tymi sukcesami w biznesie zaczęła iść kariera motorsportowa. Jeżeli chodzi o motorsport, to Toto Wolff ma na przykład na koncie wygrane w 24 godzinach Dubaju, 24 godzinach Nürburgring, miał też zwycięstwa w pojedynczych wyścigach różnych serii GT, był wicemistrzem rajdowym Austrii, to już było w 2006 roku. Zaczął inwestować w latach 90. w takie spółki internetowe. No, wtedy jeszcze internet raczkował i nie wszyscy spodziewali się, że taki sukces osiągną właśnie firmy z branży informatycznej. Osiągnęły, Toto Wolff na tym zbił wielki majątek. No i chciał połączyć tę swoją pasję, inwestował w firmy, które zajmowały się karierami zawodników, inwestował też w firmy motoryzacyjne. Jedną z nich była firma, która przygotowywała m.in. auta do serii DTM dla Mercedesa. Potem Jak wiemy, wykupił prawie połowę akcji Williamsa, potem część sprzedał. No teraz jest dość pokaźnym udziałowcem Mercedesa w Formule 1. On generalnie cały czas inwestował, cały czas pomnażał swój majątek i rozwijał motorsportową pasję. W 2013 roku właśnie spotkał się z Robertem Kubicą i tam zaproponował mu testy w serii DTM. One odbyły się 25 stycznia 2013 roku. Co mówił Robert Kubica przed tym testem? Przygotowałem sobie tutaj jego wypowiedź. Jestem bardzo szczęśliwy, że Mercedes-Benz dał mi szansę testowania ich samochodu DTM. Nie mogę doczekać się pierwszych kilometrów w samochodzie i ścigania. Będą to właściwe warunki wyścigowe na znanym torze i jest to niezwykle ważne dla mnie, ponieważ DTM Mercedes AMG C Coupe ma bardzo dobrą siłę docisku. Jest szczerze, jeszcze za wcześnie na komentowanie mojej przyszłości na podstawie tego testu. Czekamy na jutro, czyli na ten test z 25 stycznia 2013 roku i zobaczymy, co będzie dalej. No i cóż, Robert przejeżdża w bardzo zacnym gronie 114 okrążeń na torze w Walencji. Zaczęło się od jazdy po mokrym torze, potem on przesechł, no i na koniec dnia mieliśmy wyniki. A kto uczestniczył w tym teście? No, dużo znanych nazwisk. Jaime Alguersuari, Bruno Senna, Jerome D'Ambrosio, Oliver Tarvi, Robin Frijns, Matthias Ekström, Jamie Green, Andy Priaulx, Bruno Spengler, Daniel Juncadella czy Timo Glock. To były pierwsze jazdy Timo Glocka w DTM. Zaczął w DTM, w BMW, przepraszam, i z BMW jest do dziś. Także historię jakby startów mają wspólną, jeżeli chodzi o Roberta Kubicę i Timo Glocka. Przypominam, że w 2007 roku oni przecież byli partnerami zespołowymi w BMW Sauber, tyle że Timo Glock był kierowcą testowym. Wchodził jako najlepszy zawodnik ówczesnej Formuły 2. 114 okrążeń Roberta Kubicy. Po pierwszej części jazd na mokrym torze pojawiły się informacje, że Robert Kubica jest o aż pół sekundy szybszy od Gary'ego Paffetta, wicemistrza ówczesnego serii DTM. Na koniec dnia miał być tylko 1/10 wolniejszy od niego, co i tak było świetnym wynikiem, biorąc pod uwagę doświadczenie po prostu Roberta Kubicy w aucie DTM. Co powiedział Robert po tym teście? Mój pierwszy dzień testów w samochodzie DTM był świetną zabawą i nauczyłem się wiele o tej serii i Mercedesie AMG C Coupe. Okrążenia instalacyjne przejechałem po suchym torze, ale potem kilkukrotnie padał duży deszcz i musiałem poczekać, aż wyschnie. Jazda samochodem w różnych warunkach była jednak dobrym doświadczeniem. Byłem w stanie złapać dobrą przyczepność i czułem się bardzo pewnie w samochodzie, mimo że miałem dużą przerwę i musiałem dostosować się do dużej siły docisku, jaką generuje samochód DTM. Jestem bardzo zadowolony z mojej formy w pierwszym dniu testów i nie miałem żadnych problemów z autem.
No i Robert przejeżdża te testy, które no, generalnie okazały się bardzo udane. I na tym by się ta opowieść kończyła o tym teście, no bo wiemy, że potem Robert Kubica do DTM-u nie trafił, ale myślę, że warto wspomnieć o tym, co się potem jeszcze działo, bo ten temat DTM-a był cały czas, czy DTM-u był cały czas otwarty, cały czas gdzieś tam się przewijał, cały czas Toto Wolff naciskał na Roberta Kubicę, żeby może jednak zgodził się wrócić do tej serii. Dlaczego Robert Kubica nie trafił do DTM-u? On nigdy jakoś tego mocno nie skomentował, natomiast w wywiadzie dla Autosportu powiedział o tym Toto Wolff. I ta wypowiedź jest naprawdę mocna i dająca bardzo dużo do myślenia, jeżeli chodzi o to, jak wiele przeszedł Robert Kubica i też dająca odpowiedź niektórym pytającym, dlaczego tak późno zdecydował się na powrót do Formuły 1. Słowa Toto Wolffa po teście Roberta Kubicy i po tym, jak się już okazało, że Robert nie będzie w serii DTM jeździł. Robert jest świetnym kierowcą i prezentował się bardzo dobrze, ale doszliśmy do wniosku, że lepiej będzie dla niego, jeżeli poczeka jeszcze rok. Robert musi pozbyć się swoich demonów i nauczyć się nieustannej pracy na najwyższym poziomie, bez przypominania sobie, co stracił. Obrażenia Roberta są bardzo poważne i rozległe i być może DTM przyszło do niego za wcześnie. To chyba nie wymaga komentarza, raczej głębszego przemyślenia przez każdego z nas i no, refleksji nad tym, jak wiele przeszedł Robert Kubica. No ale właśnie, na tym się nie skończyło, bo Toto Wolff cisnął i jednocześnie dał Robertowi Kubicy szansę testowania w symulatorze Mercedesa F1. I początkowo było tak, że gdy Toto Wolff zaproponował taki właśnie pomysł inżynierom, oni nie byli zbyt do tego przekonani, oni byli zajęci, pochłonięci pracą, aby prześcignąć Red Bulla. To był trzeci sezon dominacji 2010, 11, 12, przepraszam, czwarty i ostatni sezon dominacji Red Bulla w Formule 1. I no, naprawdę mocno cisnęli w Mercedesie, aby poprawić sytuację. Mieli już Lewisa Hamiltona, on też bardzo naciskał na to, aby sytuacja się poprawiła. Ale mimo wszystko no, Toto Wolff wywalczył ten dzień testowy dla Roberta Kubicy. No i co się okazało? Że Robert naprawdę spisał się bardzo dobrze. O tym, że Robert Kubica pełni jakąś rolę w symulatorze Mercedesa, dowiedzieliśmy się przypadkiem od Nikiego Laudy, który, no cóż, znów miał za długi język i powiedział: Robert ma bardzo duże doświadczenie, w związku z ograniczeniem testów na torze. Jazdy w symulatorze są bardzo istotne, dlatego właśnie Robert Kubica jeździ w tym symulatorze Mercedesa. No i Toto Wolff komentuje te doniesienia. Chcieliśmy sprawdzić, jak radzi sobie ze swoimi ograniczeniami w symulatorze, a rady przekazywane przez niego były bardzo pomocne. Inżynierowie go pokochali.
I jak się później okazało, ci sami inżynierowie potem naciskali na Toto Wolffa, żeby Robert Kubica jeszcze przyjechał do Brackley, aby potestować troszkę w symulatorze tej ekipy. No wiemy, że Robert Kubica zaliczał wtedy taki podwójny sezon, bo jednocześnie z WRC2 jechał kilka rajdów ERC, między innymi w Polsce, więc czasu miał mało, ale rzeczywiście do Brackley się udawał. No i tu to są wypowiedzi, to są cytaty i to są doniesienia autosportu, więc też nie mamy podstawy sądzić, że to ktoś tutaj z Polski wymyślił, żeby sobie coś tam ubzdurać i wywyższyć znowu Roberta Kubicę. Nie, nie. Tu to jest kolejny cytat z autosportu. Kubica już za pierwszym podejściem spędził prawie 8 godzin za kierownicą symulatora bez przerwy na obiad. Kanapki wziął. Zasugerował inżynierom pewne modyfikacje w ustawieniach bolidu, które zostały wprowadzone, a po których Robert podczas ponownej jazdy uzyskał czas o 0,3 lepszy od tego z poprzednich jazd. Co bardziej szokujące, i to są cały czas cytaty autosportu, a stało się to na torze, na którym według inżynierów limity były już wyczerpane. No, tak jak mówię, to są cytaty z autosportu, z kilku źródeł przytaczane, kilka źródeł je cytowało, więc też nie ma błędów w tłumaczeniu. Tak było. No i Robert Kubica udawał się właśnie kilka razy jeszcze do symulatora Mercedesa, a jak on sam ocenił w 2014 roku już te jazdy w Mercedesie w wywiadzie dla Omnicorse powiedział: nie mam żadnego wkładu w rozwój bolidu Mercedesa. Jeździłem w ubiegłym roku, aby odtworzyć zmienne warunki na torze. Wówczas samochód był bardzo czuły na zmiany temperatur. Po części było to spowodowane oponami, ale również samym autem. Przekazywanie informacji z symulatora nie było łatwe. Zdarzało się, że pracowałem tuż po zakończeniu treningów, aby porównać dane z symulatora z tymi z toru. Nie wiem jednak, jaki był mój realny wkład w prace rozwojowe. Robiłem swoje i nigdy nie wiedziałem, jak wykorzystywane są moje umiejętności. Nie jestem fanem pracy w symulatorze. Żaden z moich zespołów nie miał takiego. Zazwyczaj kierowcy nienawidzą symulatorów, gdyż nie są zbyt realistyczne zarówno dla kierowców, jak i inżynierów. Kierowca wyczuwa auto plecami i siedzeniem, a w symulatorze to bardziej akustyka i wizja. Mnie jazda w symulatorze męczy bardziej i trudniej jest w nim wszystko ocenić. Tak mówił Robert Kubica, akurat w tym względzie mu się nie zmieniło, co też o czym mieliśmy okazję się ostatnio przekonać. No i właśnie, Robert Kubica spędził troszkę czasu w symulatorze Mercedesa. Po tym Toto Wolff jeszcze w 2015 roku były tutaj również z Omnicorse takie mocne plotki, że Robert przygotowuje się ewentualnie do powrotu do testów DTM-u i ewentualnych startów po tym takim rozczarowującym trochę sezonie 2014 w rajdach. Co ciekawe, ten sezon 2013 miał Roberta Kubicę, to był taki sezon na przeczekanie i na próbę kolejną w DTM-ie, no ale Robert raczej no po tym zachęcającym bardzo roku 2013 postanowił iść w rajdy. 2014 i 2015 były jakie były, no i potem mieliśmy powrót do ścigania. A teraz mieliśmy powrót do Formuły 1. W 2016 roku jeszcze Toto Wolff dla Eleven Sports mówił, że znam Roberta od wielu lat, od 2001 czy 2002 roku, kiedy był jeszcze młodym chłopakiem i miał 16 czy 17 lat. Próbuję go przekonać do startów w DTM już od 6 lat i zawsze mówię, że czeka na niego samochód z napisem KUP na tylnej szybie. Zaliczył fantastyczne testy z nami, wsadziliśmy go nawet do naszego symulatora, by nabrał pewności siebie. To z 2016 roku, no jak wiemy, potem Mercedes wycofał się z DTM-u, już nie jeździ, teraz mamy tylko 3 auta, a zatem BMW, którym właśnie Robert Kubica będzie dziś jeździł, Audi, które już ma troszkę wyjaśnioną sprawę, jeżeli chodzi o zespół kliencki, bo dziś ogłoszono kierowców tego zespołu. Nie ma już wśród nich Roberta Kubicy, nie ma też, co ciekawe, Pietro Fittipaldiego, który pewnie będzie w Super Formule w przyszłym roku oraz kierowcą prawdopodobnie rezerwowym testowym Haasa. No to tyle z takiej historii i tego testu. Myślę, że bardzo ciekawe to były wątki. Ta historia generalnie pokazuje, jak mało o karierze Roberta Kubicy wiedzieliśmy i myślę, jak mało wiemy nadal teraz w tych latach przejściowych między wypadkiem a na serio powrotem do Formuły 1 od 2017 roku. Dziś życzę Wam przyjemnych testów, przyjemnych wrażeń z testów. Mam nadzieję, że wiele informacji się pokaże. Oczywiście wszystkie będziemy relacjonować na blogu. Mówię będziemy, ponieważ będzie mi dziś pomagał Borewicz, którego możecie kojarzyć z komentarzy na blogu. Ja mam stety, niestety przedstawienie syna w przedszkolu. Jak wiecie, takich sytuacji nie można odpuszczać, więc na 10:30 idę i będę tam z komórką oczywiście działał. No i postaram się Wam dostarczyć jak najlepszych informacji. Jeżeli jeszcze tam w komentarzach czasem się pytają, gdzie można kupić takie koszulki, no to na blogu jest odpowiednia zakładka, gadżety blogowe, wystarczy sobie wyszukać albo tam po prawej stronie znaleźć. Zachęcam do subskrybowania kanału. Po testach spotykamy się oczywiście, żeby omówić to, czego się dowiedzieliśmy, a co jeszcze może stanowić zagadkę. Dzięki za słuchanie, do zobaczenia, cześć!